Witajcie moi drodzy, z tej strony Ryniu i witam was w kolejnym odcinku z Crusader Kings trzy. A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, postaramy się tutaj dotrzeć na Bliski Wschód i założyć Królestwo Jerozolimy. Żeby to się stało, to papież musi wypowiedzieć krucjatę o tę ziemię i postaramy się, żeby mieć tutaj duży udział, no i żeby ktoś na przykład z naszej dynastii tutaj zasiadł, a mianowicie z dynastii Piastów. Więc moi drodzy, ja rozpocznę rozgrywkę i widzimy się, kiedy krucjata już będzie rozpoczęta. I jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Już miałem wyłączać grę i porzucać pomysł na ten odcinek, ale widzę, że jest. Po prostu siedzę tu już godzinę i tak myślę, nie, to nie ma sensu. Więc Deus Vult! Dobra, i papież ogólnie tutaj chce o Wo- Wołoszczyznę? Nie, no co ty? Dobra, moi wojownicy będą gotowi do walki. Ale mamy tutaj oczywiście, jak jest całe okienko krucjaty, to mamy taką opcję jak przekieruj wojnę. I wybieramy Królestwo Jerozolimy. I się udało, moi drodzy. Możemy wybrać tylko siostrę albo naszą córkę. Więc niech będzie, to, to córka niech tam będzie. Dobra, i zaczyna się krucjata, moi drodzy. Deus Vult. Nasz zakon święty też został wynajęty, templariuszy. Dobra, schodzimy na ląd. Postaramy się coś przejąć, żebyśmy mieli jakoś tutaj dobre miejsce do walki. To już nawet przejmujemy z innymi królestwami, księstwami. A wroga armia gdzieś poszła tutaj, ale jej nie widzę aktualnie. O! Jest wroga armia, cofnijmy się. Dobra, przyjmijmy to i wbijamy tutaj. Dobra, i teraz wygrywamy. Elegancko, bardzo fajnie. Wroga armia pokonana. My teraz szybko staramy się poprzejmować tutaj tereny, żebyśmy mieli gdzie wypoczywać, że tak powiem. Regenerować siły i tak dalej. No, to jakieś pomniejsze armie widzę, ale dobra, nic się nie dzieje. Kurde, tutaj idzie jakaś armia, nie podoba mi się to. Chyba powinniśmy tutaj wesprzeć, bo to jest jedyne takie przejście tutaj. O, oni uciekają w morze. No okej, no dobra. Ale to dobrze, ci uciekną w morze. Okej, niech oni sobie już stąd idą. I teraz może złapiemy tu jakieś armii. Aha, tak od tyłu chcą, no dobra. Jak tutaj ich złapiemy, to dobrze, bo oni się będą desantować. Mamy większe szanse na wygraną. Dobrze. Elegancko. Mamy pierwszy, rangę pierwszą, jeżeli chodzi o udział w wojnie, super. Dobrze, dziewięćdziesiąt cztery procent krucjaty. Myślę, że jak teraz złapiemy te dwa tysiące, może tutaj coś to pomoże. Dobra, całkowicie rozgromiliśmy armię, więc fajnie. Tutaj jeszcze też przejmują. Dobrze, już ich rypiemy. Nie mają szans, już po krucjacie praktycznie. O, sto procent. I moi drodzy, mamy to. Zwycięstwo w krucjacie. Wojsława Piast otrzymała Królestwo Jerozolimy. Nowe królestwo, teraz zostało ustanowione pełnoprawną królową Jerozolimy. Katolicy wreszcie mogą spać spokojnie. I teraz możemy grać się właśnie jako nasza królowa i tak właśnie zrobimy. I tutaj nasza królowa jest uparta, jest szczodra, mściwa, jest dotyk Midasa, to jest najlepsze rozwinięcie, jeżeli chodzi o zarządzanie. Królowa Krzyżowiec, też bardzo fajne bonusy tutaj dostajemy. No i dworzanka dyplomatka, to też bonus do dyplomacji. Niestety mamy tylko jedną domenę pod sobą, więc no, trzeba będzie to rozszerzyć na pewno. Tutaj też mamy męża, który tutaj jest dobry w militariach. Ja go specjalnie tak wziąłem, taki zaaranżowałem, takie małżeństwo, tylko waleczności jest beznadziejny, ale dobra, to mniejsza o to. On nas tutaj będzie właśnie wspierał w etosie rycerskim.
Oczywiście będziemy musieli nawracać te prowincje. osiem lat to dosyć sporo. Zacznijmy sobie od Jerozolimy oczywiście. Dopiero gdy Złoty Krzyż zawiśnie od Askalonu po Omara, a niewierni zostaną wyparci z Ziemi Świętej, święta misja związana z wyprawami krzyżowymi zostanie zrealizowana. Czyli tutaj musimy stworzyć imperium. Jak ona, jak duże to imperium musi być? Hello? Aha, czyli musimy wszystko podbić tutaj, tu, okej, tak jak idzie ta biała linia i tutaj to wszystko, żeby stworzyć tutaj imperium. Dobra, to brzmi jak plan, znaczy jako cel, taki <laughs> bardziej. Dobrze, i tutaj jeszcze mamy, tutaj możemy przyjąć lokalną kulturę. No tutaj mieszkańcy terenów suchych i te tutaj jednostki możemy rekrutować, to jest dobre. No i proszę bardzo, teraz od razu nasza królowa tak wygląda bardziej tak właśnie w tych klimatach. Ważne, żeby religia się zgadzała. Tutaj skupimy się na dochodzie, żeby bardziej rozwijać oczywiście tej prowincji. No i administrator tutaj już zostało rozpoczęte, więc czemu nie możemy w to iść dalej? O, jaki fajny, ładny dwór taki, kurde, no, w tym klimacie takim Bliskiego Wschodu. O, na szczęście tutaj mamy jeszcze jakąś armię świętych wojowników. trzy dwieście ludzi. Zobaczmy w ogóle, na jakich terenach tutaj będziemy się bić. Głównie to są tereny suche, pustynia i pustynne góry. Więc tak, jeźdźcy wielbłądów to jest coś, co na pewno będę chciał. Tutaj mamy trochę lepszych zbrojnych. Mubarizun? Coś takiego. Włócznicy też tutaj no, są lepsi trochę w górach. Tutaj widzę, że mamy bardzo dużo rozejmów w ciągu dziewięciu lat, więc dziewięć lat mamy spokój, ale później na pewno no, będziemy musieli walczyć. O, i tutaj już mamy jakiś pierwszy bunt. To jest ta ich wiara. Ismailizm. Okej. Dobra, wystawiałem całą armię, muszę złapać takie małe jednostki tutaj. O, dokładnie. Żeby tutaj się nie połączyli. Jakieś małe bunty, ale na spokojnie. Dajemy sobie radę. No te wielbłądy tutaj działają, więc fajnie. No i spoko, już po buncie. Dobra, ogólnie tutaj jeszcze mamy templariuszy. Ja tak sobie myślę, czy niedobrym pomysłem byłoby tutaj wypowiedzieć tym Emiratom teraz wojnę. Haszymidy! Mamy przewagę, mamy pieniądze, zaryzykujmy. Oczywiście jakiś tutaj sojusznik dołączył, więc my za punkty religijności zatrudnimy sobie zakon, żeby też nam pomógł. Dobra, tutaj na razie wojsk przeciwnika nie widzę, zajmujemy sobie tutaj prowincję, bo on jakby toczy jeszcze wojnę z kimś tam drugim, niby wygrywa, ale zawsze jest to jakieś tam skupienie uwagi na czymś innym. No i on sobie teraz przejął, pójdzie się bić, a ja sobie <laughs> wezmę to, co jego. To brzmi jak plan. Tutaj niestety będziemy musieli walczyć z tym przeciwnikiem naszego przeciwnika, ale no niestety się tak wkopaliśmy w bitwę. Na szczęście mamy zwycięstwo, ale tutaj teraz musimy złapać tą armię. Dajmy radę, ale mocny przywódca, kurde, trzydzieści trzy. Tutaj druga armia, ale wygramy z nimi, bo oni wychodzą z okrętów, okej. Tutaj się cofniemy tą armią. Dobra, złapaliśmy tutaj elegancko, bo to jest chyba sojusznik, dobra. I tu ta armia się wraca i ją też chyba złapiemy gdzieś tutaj w górach, spoko. I dostaliśmy informację, że nasz ojciec zmarł. No właśnie tutaj widzimy. I możemy stworzyć linię boczną naszej dynastii. Nie wiem, nazwijmy to Piast Jer- Jer- Jeruzalem, coś takiego, taka dynastia. O, i z takim krzyżem. Orzeł i krzyż. Spoko. Dobra, idziemy tutaj sobie na stolicę, jak już ją zdobędziemy, miejmy nadzieję, że to już będzie koniec wojny, chociaż dziewięćdziesiąt pięć procent to raczej tak. O, i papież siema, daj pieniądze.
Każda muzułmańska wiara ma teraz dostęp do dżihadów, o nie. W razie czego to, to oczywiście chyba cała wiara katolicka stanie po naszej stronie, jakby coś się działo chyba. O, dobra, i kończymy wojnę, co prawda jest bitwa, ale nie chcemy się już bić. No i trochę prowincji teraz zdobyliśmy, bo to tak ze cztery. Teraz oczywiście trzeba tu pozwiększać kontrolę. O, tu w ogóle mamy meczet proroka. A jeżeli mieć z tego bonusy, to właściciel musi być muzułmaninem lub uznać to za miejsce święte. Okej, jak to zrobić? Dobrze, że nam się udało tak szybko powiększyć tą naszą Jerozolimę. Dzięki temu w razie czego jakiś wojn, to zawsze będzie więcej pieniędzy, więcej ludzi. Uuu, co to, co to się dzieje, Cesarstwo Bizantyjskie? Czyżby się rozpadało? Oho, co tu mamy? Jakiś list. Moja droga siostro, ten król, czy nasz brat i przyjaciel, okupuje tron, który słusznie należy się tobie. A ten mój brat kim on jest? Aha, on ma jakieś tutaj dwie prowincje i chce tu jakieś bunty ogarniać. Tylko jakby nas Polska już nie interesuje, co nie? W ogóle możemy się udać na pielgrzymkę do Jerozolimy, czyli po prostu wychodzimy z domu. I możemy tutaj zawalczyć. Jakiś tutaj sojuszników ma. Nie, nie ma. Ej, to spoko. To tą jedną prowincję bez problemu. Tutaj wroga armia gdzieś płynie, ale zaraz ich złapiemy. Gdzie oni poleźli? Gdzieś tutaj w ogóle, bez sensu. Dobra, wojnę kończymy. Elegancko. Nawracać się na jedyną właściwą wiarę. Co oni mają tak tutaj dużo sojuszy? No dobra, tutaj pięć tysięcy ludzi, dam radę. A ten sojusznik jest praktycznie tutaj cały zajęty, <laughs> więc to też będzie prosta wojna jakaś. I tutaj kolejny jakiś święty meczet w Mekce. To my, to my Mekkę mamy, ostro. Ale niestety budowla wyłączona. Bo wiara musi to uznać za miejsce święte. A gdybyśmy tak oddzielili to tą naszą wiarę? Tak, i z tego co widzę, tutaj właśnie każda wiara, w razie czego, ma inne miejsca święte. No to to jest zastanawiające w sumie, ale myślę, że jeszcze możemy być na to za słabi. O, z tego co widzę, cesarstwo bizantyjskie się nie rozpadło, ale przenieśli stolicę do Lakonii, a dokładnie Mistra. O, Święte Cesarstwo Rzymskie wchodzi tak elegancko tutaj we Francję. Polska jaka była, taka jest. A w Hiszpanii tutaj Kastylia sobie nieźle radzi, widzę. Kumania jakaś podzielona na trzy części. <laughs> Śmiesznie to wygląda. O, jakaś kolejna nowa krucjata, ale to jest Zaporoże, więc temat nas mało interesuje. Aczkolwiek, a gdybyśmy dali radę... Kurde, mam mało pobożności. Jak szybko zdobyć pobożność? A, na pielgrzymkę! Czyli moi wojownicy będą gotowi i tutaj już coś zyskamy. Okej. Musimy to dobrze teraz rozegrać. Dobra, deklarujemy tutaj. Przekieruj wojnę. Musimy mieć jeszcze trochę pobożności. Mamy siedemnaście miesięcy. Czy mi się uda w tym czasie? Dobra, udało się. Mamy cechę pątniczka. Teraz przekieruj wojnę. Fatymid, czy jakoś tak. Kurde, gdzie ja to teraz znajdę? O, jest Fatymid. Tutaj właśnie. Zmień cel. I zarąbiście. I tutaj w razie czego damy sobie naszą córkę. I będzie tutaj w razie czego naszym takim małym sojusznikiem i będziemy mogli to podbijać bez żadnego problemu. Ale ja to ogarnęłem, widzowie. To już się armie gromadzą u mnie. To już jakiś zakon <laughs> już się wyrwał do ataku. Dobrze było, jakbyśmy się na Jerozolimie tutaj bili, bo mamy tutaj bardzo wysokie mm, mury. Dobrze, dobrze, na Jerozolimie. Chodźcie tu, nie uciekajcie. Dobra, tutaj gdzieś ich złapiemy, to i tak złapiemy ich gdzieś na murach, co nie?
O, tu, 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 dokładnie. Byłoby super. Dobrze, mamy ich. Pierwsza bitwa wygrana. Cofniemy się do Jerozolimy, będziemy sobie tutaj po prostu siły regenerować i poczekamy na resztę sojuszników. A, tutaj w ogóle są moi sojusznicy. O kurde, no dobra. Tak myślę, kiedy oni tutaj do mnie przypłyną. No ale dobra, to ja będę tutaj zdobywał najwyżej prowincję. Tu jest osiemnaście koła ludzi. Tego przeciwnika oczywiście. Dobra, wróćmy tutaj. Gdzieś tutaj muszę być bliżej tych moich sojuszników, bo już widzę minus pięćdziesiąt na wojnie. Więc yy, no nie daję sobie rady. O dobra, tutaj coś przypływa. Kurde, nie zdążę tego przejąć. Dobra, idziemy tutaj. O, dobra, tutaj wygrywają. Tutaj niestety ja przegrywam, ale dobra. O, tutaj coś przejmują. Okej, dobra. Może idźmy w tamtą stronę gdzieś, co? O, właśnie, bo to cała armia tutaj teraz będzie szła chyba. I by się przydało ich tak zamknąć. Tak, oni już tutaj się zbierają na walkę. Okej, my też tutaj płyniemy. Dobra, ale dajmy, dają radę. Jeszcze my tutaj, okej. I tutaj w nas wchodzi kolejna armia. Ci też tu idą, mam nadzieję. Ale dobra, wygrywamy. Dobra, fajnie sobie tutaj przejmujemy. Już wchodzimy tutaj w głąb ich państwa. Może nawet się zaraz pokusimy o stolicę. Dobra, i sto procent krucjaty, a jednak nie, dziewięćdziesiąt jeden spadło nagle. Aha, chcą się tutaj tłuc, ja tak średnio chcę. Dobra, wbijają się tu. Czy my tu mamy szansę? Zobaczymy. Tylko koledzy mogliby pomóc. Tak to widzę, że jak zwykle sojusznik woli stać i się patrzeć. A, tragedia, Boże, te boty czasami mnie po prostu dobijają, zamiast się ruszyć. Dobra, wygraliśmy, nieważne. <laughs> No i mamy tutaj. Posadziliśmy na ten, na, tutaj na tron naszą córkę. I możemy oczywiście nią grać, ale no nie, nie będziemy. Tutaj utworzyliśmy te królestwo, żeby mieć taki bufor od jakby zachodu. Ale ten Egipt jest byczy. Tylko kurde, co teraz? To, to, to też ona przejęła? Kurde, niedobrze, <laughs> ale dobra, niech będzie. O, nasz mąż um, umarł i tutaj nasza królowa się traci stres, więc spoko. I sobie od razu robimy sojusz z Egiptem, więc no tutaj jesteśmy już teraz taką liczącą się siłą, że tak powiem. No i teraz z takim Egiptem za plecami to ja trochę no nie mam czego się martwić, bo mamy w sumie prawie trzydzieści tysięcy wojska razem, to jest całkiem sporo. Moi drodzy, że to też dobry moment, żeby oddzielić naszą wiarę. I nazwiemy ją jedyna właściwa wiara. Utraciliśmy zakony, ale to mniejsza o to na razie. W ogóle mamy takiego baranka, czajcie? Miejsce Świętej Jerozolima i taki baranek z krzyżem. Świat zobaczy, że Bóg nam sprzyja. Możemy zażądać tutaj od córki nawrócenia, to będziemy mieli dwa państwa, takie potężne tutaj. Więc czemu nie? Niech się nawraca. Trochę mnie właśnie to zastanawia, jak na przykład dodać albo usunąć miejsce święte. No bo mamy na przykład tutaj taką Mekkę i tutaj jest ten święty meczet. Mamy, mamy ten budynek wyłączony, a fajnie byłoby z niego korzystać, tylko trzeba to uczynić. No to jest taka informacja, że wiara posiadacza musi to uznać za miejsce święte. I jak mamy różne wiary, To mamy miejsca święte, co nie? I na przykład prawosławie ma inne. I tutaj są też wszystko inne. No ciekawe, jeszcze nie wiem jak to zrobić. A widzę, że na internecie też nie ma informacji żadnej. Kurde, ale z tego co widzę, moi drodzy, również tracimy decyzję o tej stworzeniu tego imperium z naszą wiarą katolicką, więc chyba musimy wrócić na katolicyzm jednak. Dostaliśmy pas cnoty. O Boże, ten pas cnoty ma kolce zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, aby chronić ciebie i innych. W sumie nasza królowa już ma siedemdziesiąt lat. No ciekawy artefakt. Czemu nie? Dobra, ładnie już tutaj się rozrastamy. Jeszcze kawałek tutaj i tutaj. I będziemy się bić z tymi. Tylko teraz tak patrzę, że tak w sumie nie muszę podbijać tych ziem tutaj. <laughs> Ale dobra, jak się już podbiło. Bardziej to by się przydało księstwo podbić. To już mamy tu, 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 tu musimy jeszcze to zająć, tu. Tutaj musimy kawałek tego w sumie dużego kraju zająć. Jeszcze te, te jakieś małe pierdoły i na końcu Egipt. I Cesarstwo Bizantyjskie, tutaj w sumie dwie prowincje. O, możemy uświęcić ród krwi. Okazując wystarczające oddanie i zdobywając przychylność duchowieństwa, mogę zapewnić mojej dynastii, że będzie zawsze znana jako święty ród krwi, który będzie pod boską ochroną. Wzór doskonałości, taka cecha i pięćset renomy. Okej. Przydomek namaszczona. Wzór doskonałości. No i fajnie. Tutaj widzę, że to cesarstwo ma jakieś problemy. W sumie to jest królestwo, nie cesarstwo, ale to mniejsza. I tutaj widzę, że jakiś taki rozłam wewnętrzny, więc lepiej dla nas, będzie łatwiej podbić tutaj resztę. O, ale się rozleciało. Już nie ma tego wielkiego kraju. Dobra, teraz czeka nas dużo małych takich wojenek, bo to zostały same takie małe państewka. Gdzie się da, to po prostu będziemy wypowiadać wojny o jak najwięcej, największe księstwa. Malika Wiesława Jerozolima spoczęła w ramionach Pana w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat, więc mega długo żyła. Zmarła ze starości. Gorliwa kobieta, która walczyła o chwałę Boga przeciwko pogam. Poganom w jednej z największych świętych wojen w naszej historii. I teraz gramy jako Nikolas, który jest uczciwy, sprawiedliwy i tchórzliwy. Więc zabawnie, jest niezły wykształcony, jeżeli chodzi o armię. Dobrym, jest początkującym medykiem, więc też fajnie. Pustynny wojownik, to bardzo się przyda. Wyświęcona krew, to wiadomo. Inteligentny. Fajnie, ej, wcale, wcale nie taki zły ten władca. Dobra, tutaj mamy naszego doradcę, od razu damy, żeby ogarniał sprawy krajowe, żeby tutaj nie doszło do żadnych buntów. Dobrze, więc tutaj po prostu kontynuujemy ekspansję tych wszystkich małych prowincji. Bardzo ładna Jerozolima, taka nie za mała. No moi drodzy, jest tutaj problem z tym Egiptem. W sensie takim, że potrzebujemy no tych ziem tutaj. A Egipt je posiada, a mamy trochę niepotrzebnych ziem. Więc powiedzmy, że na potrzeby historii nasz władca dogadał się ze swoją ciotką i można powiedzieć, że wymienili się tytułami. Tutaj mamy trzy księstwa dokładnie, a tu mamy trzy i tu mamy czwarte niepotrzebne, żeby nie było, że królowa Egiptu jest stratna. Więc ja sobie po prostu teraz za pomocą modyfikacji to pozmieniam. Dobrze, i tak jak widzimy, Egipt sobie zyskał tutaj tereny, tutaj taki mały teren, więc w razie czego sobie może to wszystko podbijać. A my mamy tutaj piękną, ładną Jerozolimę. I teraz korzystając z tego, że Cesarstwo Bizantyjskie jest w wojnie domowej, tutaj musimy zrobić roszczenia do trzech prowincji w sumie. Więc niech nasz tutaj arcybiskup robi roszczenia. No my tu jeszcze mamy kilka takich tutaj małych państewek do podbicia. I chyba czas, moi drodzy, na wojnę tutaj z cesarstwem bizantyjskim. Mamy trochę mniej armii, ale jeszcze możemy sobie wynająć zakon. O tą jedną małą prowincję, no ale cóż, no coś trzeba. Wystawiamy całą armię. Będziemy czekać po prostu na nich. To nie jest wiara antagonistyczna, więc nie możemy wynająć zakonu. No ale dobra, jeszcze mamy pieniądze. O! Armia bizantyjska już się tutaj pojawia na naszych terenach. Dobra, wbijają się tutaj w nas. Wygrywamy na razie. O, papież tutaj zapowiada krucjatę, no ale to nie nasz interes, więc może po prostu wyślimy mu tylko pieniądze. Dobrze, i tutaj sobie ładnie radzimy z tą armią bizantyjską na naszych terenach. Jak się bijemy, no to jest dla nas spoko. Armia bizantyjska się cofa. My też się cofniemy, żeby się zregenerować. Dobra, oni się rozdzielają, my sobie tutaj ruszamy na nich. Na cztery tysiące złapiemy. Gdzieś tutaj jesteśmy też w pozycji obronnej. Więc wygrywamy bez żadnego problemu. Oni tak w partach dochodzą, więc to już po prostu już po wojnie. Jak oni tak robią, no to praktycznie nasze zwycięstwo jest pewne. Dobra, znowu <laughs> zrobimy to samo. Oni tam idą na nasze prowincje, my ich doganiamy. Nawet się zatrzymali pod koniec. No i elegancko, złapaliśmy cesarza, bo on dowoził armią. No i koniec wojny. W ogóle tutaj z tego co widzę, jesteśmy pierwsi w kolejce do yy, Egiptu w ogóle. Kairu i tak dalej. Ale czemu? Bo w sumie to ma nasza ciotka, co nie? I ona ma dziecko. I dlaczego on jest przebrany w strój jakiegoś biskupa? pięćdziesiąt jeden lat. Biskupstwo. Pielgrzym. Okej, ale... I ma dzieci. Czemu on tego nie dziedziczy, to jego nie wiem. A, bo on jest ten, on ma roszczenia do Królestwa Anglii. Ale też do Je- Jemenu ma. I do Egiptu. Dziwne. No ale spoko, <laughs> dla nas to git. Jerozolima będzie jeszcze większa. Najgorsze jest to, że zostały nam tutaj dwie prowincje, z tego co widzę. Zrobimy sobie do drugiej, ale to i tak będzie wyglądało tak, że będziemy musieli dwie wojny wypowiedzieć. I teraz też czekam na rozejm, a raczej na koniec rozejmu. Odziedziczono, o! Je, ty, urosła ta Jerozolima. No, odziedziczyliśmy to. No i w sumie całkiem fajnie. Jerozolima jest kurde ogromna. I tutaj w ogóle fajne prowincje dostaliśmy. Bo to jest Giza na przykład i to nam daje przyrost rozwoju. A w Kairze też mamy tutaj uniwersytet. A, to jest piramida, czyli rozwój. Dobra, fajnie. I renoma. Weszli na nasze tereny, więc moje czterdzieści dwa tysiące wojska leci na nich. No i elegancko i po prostu ich tutaj gnieciemy.
W ogóle jak tam świat wygląda? Anglia rozwalona, Szkocja tutaj trochę dominuje. Na północy nic ciekawego, Polska jak stała, tak stoi. Tutaj w sumie no nic ciekawego się nie dzieje. Tylko Święte Cesarstwo Rzymskie troszeczkę urosło, ale się tak zatrzymało. Dobrze, następny rozejm kończy nam się za pięć lat. Więc całkiem spoko, chyba. Poczekamy sobie chwilę. Znaczy ja poczekam, wy nie. Chcieliśmy się pozbyć, że tak powiem, tutaj cesarza Bizancjum, ale widzę, że sam zmarł. <laughs> Co oznacza, że resetuje nam się tutaj y, y, rozejm. Więc zajmujemy ostatnią prowincję, żeby zrobić po prostu imperium tutaj. Tutaj widzę, że standardowa procedura. Wbijają do mnie. Żaden problem, zapraszam, bijemy się na moich terenach. No i dobrze, mamy ostatnią prowincję, moi drodzy. Ale ładnie tutaj wypromowaliśmy wiarę katolicką, naprawdę. I moi drodzy, mamy to. Odblokowała się opcja na stworzenie imperium autremerskie. Wreszcie prawdziwie święta ziemia. Od czasów Mahometa islam był siłą, z którą należało się liczyć na całym wschodzie, zagrożeniem dla wyznawców Chrystusa. Jednak dzięki moim wysiłkom na rzecz zabezpieczenia Ziemi Świętej już tak nie jest. Imperium Niebieskie. Ostro. Może Bóg się nad nimi zlituje, ale nie ja. Cesarz Nikolas Święty. Za nowy wiek, nową erę, nowy naród. Okej. Autremerowie. Bardzo fajny, ładny napis. Ale tak trochę nazwa taka mech. Mogliby jakieś zrobić jakieś, nie wiem, wielkie cesarstwo niebieskie, albo, albo coś tam, albo ziemia, ziemia Boga, nie wiem. Królestwo Boże, o. Ale tak czy inaczej, moi drodzy, cel tej kampanii jakby został osiągnięty, więc ja mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu oraz subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, hej.